To możemy.
No doczekaliśmy się wreszcie uroczystości, do której diecezja włocławska przygotowuje się od 3 lat. Nasza dostojna jubilatka, matka wszystkich kościołów włocławskich, katedra, królewska katedra możemy powiedzieć, bo nie jeden władca ją odwiedzał i w niej się modlił. Papieska katedra, bo był przecież w niej Jan Paweł II, a przedtem jako nuncjusz Ojciec Święty Pius XI. Katedra, z której swój początek wzięło kapłaństwo prymasa tysiąclecia, obchodzi swój wielki jubileusz. W ten jubileusz wprzągnięci są Stolica Apostolska, Episkopat Polski, władze samorządowe i pod przewodnictwem osobistego przedstawiciela Ojca Świętego, księdza kardynała Zenona Grocholewskiego, wyśpiewamy dziękczynne Te Deum za 600 lat tych łask, które Bóg w tym miejscu udzielił. Ta katedra jest symbolem naszego miasta. Jest jego najpiękniejszym miejscem, jest jego sercem. Tutaj zawsze koncentrowało się życie i religijne, i patriotyczne, i narodowe. Dlatego, korzystając z pośrednictwa telewizji, chcę zaprosić do jak najliczniejszego udziału w uroczystościach, w centralnych uroczystościach jubileuszowych w dniu 26 czerwca tego roku o godzinie 11, bo jakby swoistą nagrodą za ten udział są liczne łaski, które Stolica Apostolska w związku z tą uroczystością katedrze przyznała. Do zobaczenia zatem w Bazylice Katedralnej 26 czerwca, godzina 11.